Witajcie nasi drodzy widzowie. Ze mną jest Robert Stępniewski, witaj.
Cześć, cześć Lidio.
<laughs> To już tradycyjnie po prostu witamy się z Wami razem. Dzisiaj jesteśmy na Placu Jagiellońskim, tuż przed Teatrem Powszechnym w Radomiu. Widzicie tam budynek, koło nas tym razem. I dzisiaj jest wyjątkowy kolejny spektakl. Powiedz coś.
No, teatr Klinika Lalek, która powstała w 1988 roku. W 1991 roku przeniosła się do stacji Wolimierz i w tym roku obchodzą 30-lecie stacji Wolimierz. W ubiegłym roku byli ze wspaniałym spektaklem Cyrk Tarabumba. W tym roku Kosmiczna podróż Guliwera, przedstawienie premierowe, właściwie, bo w maju była premiera, także bardzo się cieszymy, że przyjeżdżają do nas znowu ze wspaniałymi, ogromnymi lalami, no z cudownym przedstawieniem, także kto jeszcze może, niech pędzi na Plac Jagielloński, zapraszamy. <laughs> O 21:00 zaczynamy.
No tak. To jest spektakl, który używa marionet, takich w zasadzie nadmarionet, takich ogromnych lal, tak jak tutaj Robert powiedział. To może troszeczkę coś tutaj zdradzimy, pokażemy, bo za nami jest właśnie, trochę tych marionet. Tam z daleka widać taką ogromną kupę. To właśnie jest chyba Guliwer, prawda?
Tak, wspaniały Guliwer. No i myślę, że będzie dzisiaj doskonała zabawa dla dużych i dla małych. I co jest niespodzianka, ponieważ Włodek Kiniorski będzie grał na żywo w czasie spektaklu, więc no, fantastyczne wydarzenie.
To znowu taka niespodzianka. No to po prostu w tym roku ulica Teatralna nas zaskakuje i to tak naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie.
Niespodzianka. Tak, staramy się. <laughs>
No to ja jeszcze nie mogę doczekać, co będzie w przyszłym roku. No.
No, cieszmy się tym, co mamy i
Tym, co mamy, tak właśnie, przed nami jeszcze kolejne spektakle, jeszcze, prawda, jeszcze będą.
dokładnie za 2 tygodnie, 13 sierpnia, Teatr Pantomimy Mimo ze spektaklem Pan i Pani O na placu przy fontannach.
I pani o... Tak.
A dziś Klinika Lalek.
Tak. I zaraz wystartujemy kosmiczną podróż z Guliwerem. Co jeszcze więcej dzisiaj dla Was będę miała? Tego nie wiem, ale na pewno coś tutaj wymyślimy, prawda?
Oczywiście. Do zobaczenia w kosmosie.
Tak, w następnym wejściu.
<laughs>
No jak widzieliście i słyszeliście, zapowiada się ciekawie. Ja odeszłam troszeczkę od sceny i od publiczności, bo już publiczność się zbiera. Zobaczcie, za mną już tam tłumy powolutku zaczynają przychodzić. Tak jak Wam mówiłam, za mną teatr, a tak naprawdę zazwyczaj spektakle były właśnie tam. Natomiast tym razem wyjątkowo na tle teatru i bardzo dobrze, bo będzie takie przyjemne tło. Jak pamiętam, w zeszłym roku Teatr Klinika Lalek też dał niesamowity spektakl, niesamowite emocje. To możecie odszukać filmu, jest vlog, tam właśnie opowiadam o tych nadmarionetach, o teatrze, o ich historii, o historii właśnie teatru, ale także jest rozmowa z jednym z przedstawicieli Teatru Kliniki Lalek. Także odsyłam Was na mój fanpage Zaplątana w opowiastkach bądź na kanał YouTube o tej samej nazwie i tam jest playlista Ulica Teatralna 2020 i tam są zebrane filmy z zeszłego roku i można zaciągnąć informacji na temat teatru. Także też już uciekam, patrzę, co tam dalej się będzie działo i będę rejestrować dla Was kolejne informacje.
Wiwat królowa! Wiwat król! Wiwat!
Moi drodzy, tak jak obiecałam, coś ciekawego dla Was nagrywam. Ze mną są aktorzy Teatru Kliniki Lalek, pani Anna i pan Jacek. I zaraz tutaj <laughs> przepytamy Państwa.
Proszę nam powiedzieć, jak się dzisiaj grało z Guliwerem?
Jeju, z Guliwerem dzisiaj cudownie. Po pierwsze, kochamy spektakle wieczorne, spektakle w światłach, w dymie. To zawsze napędza jeszcze dodatkowo aktorów i Guliwera rozpędza też.
Mhm.
No, Guliwer jest taki, jak to marionetka, no, czasami problematyczny, ale kochamy go i myślę, że dzisiaj było naprawdę dobrze.
No to taka wyrośnięta marionetka.
To nawet się mówi tak fachowo nadmarioneta, bo to taka nadmarioneta, troszkę osób tam musi za te sznurki pociągać, no samemu się nie da, no chyba, że nie wiem, jakoś ktoś by wykombinował.
Tak, właśnie. Mhm. Tak. W sumie taka gromada tego Guliwera prowadziła. Może pan Jacek nam powie, ile siły trzeba było włożyć, żeby go ruszyć?
No to wszystko zależy, jaką część ciała się animuje, że tak powiem, bo niektóre elementy wymagają dużo więcej pary i krzepy, niektóre nieco mniej, ale no w każdym momencie jak ktoś z nas straci siłę czy nie domaga, to zawsze kolega stoi obok i zawsze pomoże.
Mhm. Mhm.
No największe obciążenie na pewno jest na dyszlu, czyli na tam przy kierownicy, gdzie nasz kolega Zbyszek tam walczy ciężko, mu pomagamy na kołach i jakoś to...
No my mu pomagamy i też nie pomagamy, bo my wszyscy ciągniemy sznurki do tyłu, a on dzielnie pcha do przodu, więc no pełen szacunek.
Tak. I nie pomagamy, bo ciągniemy w drugą stronę z kolei, tak. Tak.
Ale muszę powiedzieć, że to jest tak zgrane, bo ten Guliwer to nawet skacze i potrafi tańczyć i takie drygi potrafi robić,
<laughs>
To jest cały czas w procesie, to jest cały czas proces, my cały czas to dopieszczamy, tak.
więc... Mhm. No to bo tak, bo to jest w sumie nowy spektakl, tak jakoś na wiosnę wystartowaliście z nim.
Tak. Tak, to jest najnowszy spektakl, robiliśmy go zimą, ale już tak wiadomo, nie można było wcześniej za bardzo grać, ale on teraz po prostu dojrzewa razem z nami <laughs> i będzie dojrzewał.
Mhm. No właśnie. To gdzie do tej pory graliście ten spektakl?
Gdzie my graliśmy? W Wolimierzu u siebie, w Łomży,
Ewentualnie może ile razy?
W Świdnicy.
w Świdnicy. No tak z 8 razy w Koninie teraz
W Koninie chyba, tak?
Tak, w
Nie?
graliśmy cyrk, ale no
cyrku, tak.
No tak, tak, tak.
tak może łącznie 8 spektakli by się zebrało, więc to naprawdę jeszcze mało.
Mało.
To jest początek Guliwera. <laughs>
Ostatnio słyszałam, że spektakl na zewnątrz, taki uliczny, potrzebuje 2 lat, żeby po 2 latach określić, czy się sprawdził. Czy tutaj w waszym przypadku też to tak funkcjonuje?
Ja tej teorii nie słyszałem, ale podpisałbym się pod nią zdecydowanie, bo to jest każda nawet powierzchnia, to jest dla nas ogromna już różnica,
Tak.
Mhm.
To jest bardzo prosto i w ogóle gramy na łące, gdzie jest krzywo, gramy w różnych miejscach, to są takie techniczne problemy.
po czym chodzimy. Tutaj jest pięknie, tutaj po prostu... Tak. Kostka brukowa.
Tak. Ale no te spektakle, które znam, na przykład cyrk, który powstał z 9 lat temu, no to one przez te 9 lat naprawdę ten spektakl ewoluował bardzo, bardzo wiele razy i jest teraz taką fajną wersją, którą gramy od jakichś 4 lat.
Tak. No i
Więc wszystko przed Guliwerem, nie?
ta wersja to jest ta, która była w Chinach też, na Tajwanie,
Tak.
Brighton w Edynburgu to są te takie już przygotowana zagraniczna wersja, która z nami została.
Brighton, w Edynburgu.
O, może tak.
Mhm.
Tak, tak.
No, w zeszłym roku cyrk u nas gościł, także tutaj postrach był.
Tak. No był cyrk i było pięknie.
<laughs>
Mam wrażenie, jakbym tu była wczoraj. Naprawdę ten czas tak zleciał, że znowu jesteśmy w tym samym miejscu, wchodzimy do tej garderoby i pięknie, fajnie.
Dokładnie. No, wrażenia zostały z zeszłego roku, także wciąż tutaj wspominamy, wciąż o tym rozmawiamy.
<laughs>
Cieszymy się, że znowu możemy Was tutaj gościć. W tym roku mieliśmy nowych gości, bo był Teatr Akt, ale po prostu jeżeli możemy się spotkać z aktorami, którzy już byli, to czujemy taką wspólnotę, tak, no, takie pozytywne emocje, bo można się spotkać z kimś znajomym, jakbyśmy się znali po prostu od lat, tak.
Tak, to się wraca tak fajnie. No.
Ale mam wrażenie, że w tym spektaklu gra was mniej niż w cyrku.
To podobnie bardzo.
Skład jest ruchomy też dosyć.
Tak, ale to jest podobna liczba, nie?
Tak.
To może być, że jedna osoba w tą lub w tamtą.
Mhm. No, rozmawiamy teraz o Guliwerze, ale też Państwo mieli małe marionetki, które były przymocowane do takiego stelaża.
Mhm.
Jak się funkcjonuje z czymś takim?
No to jest tak zwana lalka zbiorowa, to jest trochę ratuj się kto może, trochę techniki, no to jest gdzieś pomiędzy, bo jednocześnie poza tym, że gramy lalką zbiorową, to gramy jeszcze sobą.
<laughs> Ciałem całym.
To jest już, jest to trudne zadanie,
Mhm.
Każdy tutaj musi sobie znaleźć odpowiednią ilość czasu i swój sposób
naprawdę.
Mhm.
na taką lalkę. Po pierwsze ciężar tej lalki, zakłada się taki trochę plecak jak w góry, dobrze załadowany.
No tak, dokładnie, tak, tak, tak. Tu jeszcze ciąży.
<laughs> Każdy ma swój patent na zapięcie, żeby mu się dobrze trzymało, każdy te swoje sznurki inaczej wiąże, każdy się zajmuje zawsze swoim plecakiem i ma tam swoją misję,
Mhm.
Swój system, <laughs> tak.
więc tu jeden szybciej sobie to opatentuje, drugi wolniej, każdy się tego uczy, więc
Mhm. Ale ja tak obserwowałam panów, bo pani miała tutaj taki bardziej swobodny strój, natomiast panowie miałam wrażenie, że przywrócą się na tych swoich spodniach. Czy tak to funkcjonuje?
tak, niektórzy mieli takie, nie?
Tak, ja mam tak w sam
Miałeś nawet,
Sam raz.
raz akurat, ale no już jest niebezpiecznie trochę faktycznie.
Mhm.
Ale myślę, że tam dajemy radę, to jest kwestie techniczne.
Dajecie radę, tak. A jeśli chodzi o te sznureczki, tam jest tyle sznureczków. I jak to tak zapamiętujecie? Jak to tak działacie nimi, że to...
no tak, to każdy, tak jak powiedziałam wcześniej, ma na to swój sposób.
Intuicyjne trochę już, nie?
Ja wobec chłopaków mam krótsze ręce, więc ja na przykład sznureczki muszę wiązać niżej, chłopcy mogą mieć je bardziej napięte.
Mhm.
Każdy ma jakąś tam swoją taktykę, gdzie wiąże ręce konkretnych lalek, więc
Czyli sami pozycję tych lalek ustawiacie, przygotowujecie cały ten stelaż.
tak. Wszyscy sami je montujemy,
Komar, strasznie dużo komarów.
montujemy sami te lalki, skręcamy, sami sobie przekładamy te sznurki, tak jak każdemu wygodnie, więc
Mhm. I długo taki proces tworzenia takiej nadmarionety, bo marionetki zakładam, że krócej się tworzy, a taką wielką marionetę?
no No, Zbysiu rzeźbił, nasz kochany Zbyszek ma taki talent rzeźbiarski i no tak około miesiąca to jest lekko, no bo nie mówiąc o wykrojeniu, potem o obklejeniu wieloma warstwami, potem malowaniu, a jeszcze dopasowaniu do konkretnego dźwigu, to są takie tygodnie, tygodnie, tygodnie.
Mhm. Tak. No to powiem Wam, że jesteście bardzo zdolni, pomysłowi i no tylko tutaj podziwiać naprawdę ten kunszt i aktorski, i tworzenia tych marionetek, i wiązania tych właśnie sznureczków, i jeszcze operowanie tym, no to jest naprawdę wyczyn niesamowity. Także tutaj gratulacje. Czego ja mogę jeszcze Państwu życzyć?
Otwartych scen, <laughs> no jak najdłużej, <laughs> bo to jest nasze życie.
Tak. No to tak życzymy, tak.
Otwartych scen, wielu tras, tak.
Tak, tak.
A jeszcze na koniec, jakbym mogła zapytać, czy wy gracie tylko te teatry uliczne, czy jednak też macie normalnie na scenie teatralnej spektakle?
To jest to.
Też mamy na scenie.
Mhm.
Mamy też spektakle, nawet cyrk, który pani widziała w zeszłym roku, był grany na paru scenach w Polsce, za granicą, a i w Chinach to tam wiadomo, że są duże sceny, to się udało.
Mhm.
W Polsce nie na każdej scenie to się zmieści ze względu na wysokość tych maszyn, ale wiele razy zagraliśmy w pomieszczeniu zimą i tak dalej.
Mhm.
I Guliwera też ćwiczyliśmy w środku, na takiej scenie we Wrocławiu, więc kiedyś na pewno też zagra w środku.
Mhm. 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 No to fantastycznie. Także dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego, otwartych scen, publiczności i samych wspaniałości.
No. <laughs> Dziękujemy
Dziękujemy
Dziękuję.
bardzo.
bardzo.
<laughs>
Dziękujemy.
Poszukamy, może ktoś jeszcze z nami porozmawia.
No pewnie, na pewno.
Także zapraszamy dalej.
<laughs>
Przepraszam. Przepraszam, nie chciałem was przestraszyć. Powinienem się chyba przedstawić. Jestem Guliwer.
Moi drodzy, ze mną jest reżyser spektaklu Kosmiczne Podróże Guliwera, pan Wiktor. Witam serdecznie.
Dzień dobry, uszanowanie.
Panie reżyserze, jak długo pan myślał nad tym przedstawieniem? Jak długo trzeba było pracować i przygotowywać aktorów do tego?
No nie wiem, jak to rozegrać. Znaczy rozważyć tam opowiedzieć, no powiedzmy 3 miesiące.
Mhm. I tak po 3 miesiącach aktorzy są na tyle pewni, że mogą tymi marionetkami poruszać, tymi sznureczkami.
Nie, a to jakby już animacja i jakieś takie jakby próby animacji, pracę z lalką to są inne i nam setki godzin pracy, nie?
Mhm.
Ja mówię ogólnie o powstawaniu przedstawienia, ono tak powstaje w okolicach pół roku, a już nauka animacji, no to jest takie, najgorsze jest pierwszych 100 godzin, prawda? A później można nad tym jeszcze popracować i nie można być zadowolonym wiecznie.
Mhm. No tak, bo to zawsze ważny jest ten rozwój, trzeba patrzeć, że zawsze coś lepiej można zrobić.
Tak. Że zawsze, tak.
A czy cały zespół pracuje właśnie nad tworzeniem marionet i później dekoracji dodatkowych?
Ogólnie tak, chociaż mamy jakby zdolniejszych, mamy rzeźbiarzy, mamy malarzy, scenografów, muzyków. Wiadomo, że Włodek tam nie będzie lepił butafory, a aktor tam nie będzie rzeźbił jakichś dłoni, których nie potrafi rzeźbić. Także są ekipy oczywiście, to jest cały kombinat w sensie zdolności i cudownych jakby osobowości, prawda, od rzeźbiarza przez malarza, scenografa, idę, muzyka i tak dalej.
Mhm. No tutaj już naszego reżysera chcą porwać do następnych działań, ale nie puścimy tak szybko. Może powiedzmy naszym widzom, a właściwie to pan powie, wasz teatr znajduje się na rampie kolejowej, dobrze pamiętam?
Mieści się, baza teatru jest na starej, byłej stacji kolejowej, XIX-wiecznej stacji kolejowej u podnóża Gór Izerskich, 50 km, 150 od Pragi, 150 od Drezna, 150 od Wrocławia, 300 do Berlina na tym jakby tym trójgranicznym zakątku w krainie gór, lasów i jezior w zasadzie mogę tak, także w pięknym zakątku świata.
Mhm.
A to była stacja kolejowa, 36 pociągów na dobę w XIX wieku, właśnie gdzieś tam do Berlina, Wiednia i tutaj w tę stronę Warszawa, Moskwa. No a teraz jest ta jakby stacja artystyczna, stacja kultury, Miejsce warsztatów, międzyplanetarne Królestwo Sztuki, otwarte, samowystarczalne miejsce szczególnego przenikania.
Mhm. Nazwa Klinika Lalek pochodzi od takiego miejsca, w które się naprawiało kiedyś lalki, to prawda?
Tak.
Mhm.
Stamtąd pochodzi. No, była taka dziedzina, gdzie pan naprawiał lalki piękne, jakieś takie jeszcze ceramiczne, wyjątkowe, gdzie tam nie było jeszcze takiej seryjnej produkcji. Poznaliśmy nawet takiego pana, zaprzyjaźniliśmy się z nim, a jak odszedł już i znikł warsztat w zasadzie ostatni w Polsce, może nawet naprawy lalek, klinika lalek, myśmy wzięli tę jego całą energię, prawda, i jego opowieści o duszy lalki i o tym wszystkim.
Mhm.
Powstał teatr, tak.
To fantastyczne takie historie, bo ta dusza, która musi wejść w lalkę, żeby ona przedstawiła to, co trzeba, to też trzeba umieć, prawda?
Tak, stąd liczne zgromadzenie lalkarzy tutaj, prawda. Aktor lalkarz to bardzo elitarny w tej chwili aktor, zawód, powiedzmy, no, istota na świecie.
Zawód taki. Mhm. Mhm.
Nie ma wielu lalkarzy na świecie, jest to takie dość wyjątkowe środowisko. No i rzeczywiście elitarne, prawda? A u nas w teatrze mamy przyjemność pracować tylko z lalkarzami i z takimi profesjonalistami, co dobrze robi spektaklowi i teatrowi.
Jeśli chodzi o ten spektakl, to jest dosyć, no to jest nowy spektakl. A czy już macie w myślach jakiś kolejny pomysł na kolejny, tak?
Tak. Tak, dużo, dużo, dużo mam pomysłów. Pewnie pomysł, a realizacja to dwie różne rzeczy, prawda?
Mhm.
Że mieć masę pomysłów, a zrealizować to dopiero rozpoczyna się walka.
No tak, wiadomo. Także na zakończenie życzę właśnie realizacji pomysłów, niekończących się pomysłów, publiczności, dobrej pogody i żeby wszystko się wiodło tak, jak należy.
Cudo.
Także dziękuję, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Tego samego życzę pani i wszystkim tutaj nas oglądającym.
Do zobaczenia, pa!
Bye.
Przed Państwem wystąpił Teatr Klinika Lalek z Wolimierza. Brawo! Dzisiaj zespół wystąpił w składzie Guliwer,
Anna Olechowicz-Lackowska, Dominika Skoczylas, Kamil Lackowski, Lachowski, przepraszam, Krzysztof Szczepańczyk, Jacek Schmidt, Krzysztof Paździora, Krzysztof Rożko, Tomasz Kanczewski, Zbigniew Roszkowski, reżyseria Wiktor Wiktorczyk, muzyka Włodzimierz Kiniorski, dzisiaj na żywo. Włodku, zapraszamy Cię.